Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Tematem naszego kolejnego spotkania, które odbędzie się 16 marca bieżącego roku, będą zagadnienia związane z zasadami obliczania wyłączeń ustawowych z relacji zadłużenia, czyli wszystkich wyłączeń ustawowych, o których mowa w artykule 243 ust. 3, 3a i 3b ustawy o finansach publicznych. Na szkoleniu poruszymy zagadnienia dotyczące zarówno samych zasad ewidencji środków, o których mowa w artykule 5 ustęp 1 punkt 2 i 3 ustawy o finansach publicznych, przede wszystkim zasady dotyczące klasyfikacji i zastosowania ostatnich cyfr paragrafów klasyfikacji, w zależności od tego, z jakich źródeł i z jakich programów będziecie Państwo korzystać, zarówno w odniesieniu do starej perspektywy, jak i nowej perspektywy i rozdania środków unijnych do samorządów. Przedstawimy w praktycznym arkuszu do kalkulacji wyłączeń ustawowych możliwość przeprowadzenia analizy tych wyłączeń począwszy od 2013 roku. Prześledzimy proces dotyczący zastosowania wyłączeń okresowych, czyli do 90 dni. W zakresie tej części środków, na które będziemy brali kredyt, ale które będą następnie refundowane, czy też na które uzyskamy zaliczkę ze środków zewnętrznych, jak i do tej części, która będzie służyła finansowaniu wkładu własnego krajowego do realizacji tych programów i obliczymy na konkretnych przykładach te wyłączenia ustawowe. W drugiej części szkolenia, ze względu na to, że mamy ograniczony czas do możliwości przedstawienia wszystkiego, nie będziemy zadawać pytań, a poświęcimy tą część zagadnieniom związanym z zasadami ewidencji środków z Funduszu Przeciwdziałania COVID-19. Tutaj w tym zakresie pojawia się bardzo wiele pytań ze strony Państwa dotyczących ewidencjonowania nowych zadań, dla których źródłem finansowania są środki z tego funduszu. Przede wszystkim powiemy sobie o wydatkach związanych z organizacją transportu do punktów szczepień, zasadami ewidencji rozliczeń tych środków, jak również o dwóch nowych programach, które będą realizowane przez gminy, przez gminne ośrodki pomocy społecznej, miejskie ośrodki pomocy społecznej, a mowa tutaj o programie Wspieraj Seniora na rok 2021 i realizacji dopłat do czynszów na mocy postanowień ustawy z 2 marca o zwalczaniu przeciwdziałaniu COVID-19. Bardzo serdecznie zapraszam Państwa w imieniu własnym i organizatorów. Zostańcie z nami. Do zobaczenia.